Mateusz Mięczyk i Grzegorz Brzeziński teraz będą walczyć. Mateusz już na placu boju. Czekamy na Grzegorza. Grzegorz już również nam się zameldował. I uwaga panowie, zaczynamy.
Który wygra? Ustawione? Ja na czarnego stawiam.
W następnej walce Jakub Żółtowski zmierzy się z Mateuszem Mięczykiem. Tak więc Jakub Żółtowski przygotowuje się. Walka przerwana. Walka przerwana idealnie w połowie, czterdzieści pięć sekund minęło, więc jeszcze drugie tyle przed nami. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Grzegorz swoim atakiem zakończył tę walkę.